Średnia arytmetyczna pięciu liczb takich jest równa osiem. Wtedy x jest równe. Jak liczymy średnią? Średnią liczymy w ten sposób, że musimy wysumować te nasze liczby, czyli pięć x plus sześć plus sześć x plus siedem plus siedem x plus osiem plus osiem x plus dziewięć plus dziewięć x plus dziesięć. I to musimy podzielić przez tyle, ile jest liczb, a tu nawet nam to mówią, jest pięć liczb, czyli dzielę przez pięć. To się równa, to się równa. No i teraz musimy to wszystko pododawać. Czyli ile mamy xów? To z tym to jest piętnaście. Czekajcie, to z tym jest piętnaście. Czekajcie. To z tym jest piętnaście i piętnaście plus piętnaście, tak? Jest trzydzieści i trzydzieści plus pięć jest trzydzieści pięć x. I teraz plus. Tu mamy, jak to najmądrzej będzie? Hmm, za bardzo mądrze się nie da, dobra. Plus czterdzieści przez pięć, tak? To skróćmy sobie przez pięć, czyli mam trzydzieści pięć x przez pięć, to jest, albo zobaczcie, inną rzecz jeszcze Wam chcę pokazać. Dobra. Mamy średnią i ta moja średnia ma się równać osiem. Mnożymy obustronnie razy pięć, mam trzydzieści pięć x plus czterdzieści równa się czterdzieści, trzydzieści pięć x równa się czterdzieści minus czterdzieści, trzydzieści pięć x równa się zero. Dzielimy przez trzydzieści pięć, więc x równa się zero. Odpowiedź poprawna to odpowiedź B. Jak macie jakiekolwiek pytania, dajcie znać.